Cześć wszystkim na filmiku na moim kanale. Dzisiaj kolejny filmik z części. Na początku graliśmy szare bronie, a dzisiaj zagramy zielone bronie. Poza tym, jakbyście zauważyli, jestem sam i także rzecz taka, że no nie kręciłem nic przez około 2 tygodnie, więc tu z powrotem i tak. Więc dzisiaj, jak już mówiłem, zagramy sobie tylko na zielone bronie, więc już będzie, myślę, teraz to chyba najłatwiejszy challenge, znaczy jak chodzi z tego, najłatwiejszy kolor, bo, znaczy broni, no bo spotyka się dużo, a zadają sporo nawet HP. Jedyna rzecz, jaka mnie wkurza, to że jeżeli będziemy mieli zieloną MK, no to w sumie dobrze, tylko że jeżeli typ będzie miał 100 HP, to zadam mu 3 razy 33 i zostanie mu 1 HP i mnie pewnie zabije, więc wtedy się na pewno <laughs> zrage'uję. No, ale w każdym razie naprawdę, no, w sumie to jest fajny challenge, mi się mega podoba. A, i tak jakbyś, nie wiem, czy byście zauważyli, no, lepszy jest trochę głos, bo mam nowe słuchawki, więc tak. Lecimy klasycznie na farmę, żeby tam jakieś ziemniaki wyhodować. I co? I lecimy. Jak zawsze ja latam tutaj, na tą taką małą chatkę. No, tutaj. Tutaj zawsze, no, coś dobrego mi dropi, więc na przykład dzisiaj na tej skrzynce na górze, zaraz wam pokażę której, ze zwykłej skrzyni dropnął mi fioletowy aug. A następnie tam jest taka przyczepa traktora, na której dropnęła mi złota wolna. I później zabiłem typa, który miał złotego auga, więc ogólnie miałem niezły lucik. Później jeszcze poleciałem po heavy. A, no tak, ale teraz naprawdę mam nadzieję, że dropnie mi coś zielonego, a nie coś złotego, bo to tym bardziej się zezłoszczę. <clears throat> Dobra, nie, mało ludzi poleciało. Myślałem, że ktoś by poleciał, żeby chociażby ten. Okej. O, jest! Jak coś mogę brać wszystkie podusie i tak, to mam nadzieję, że pamiętacie. O, jak ja ty... O! Jeśli on jest za... Przepraszam za to, to naprawdę się sam z tego wstydzę. Co ja tutaj zrobiłem, to jest po prostu skandal. Dobra, też nie będę tak robił się, znaczy ten, nie będę mówił takie sobie ten, ale no naprawdę nie jestem za dobry. O, to już wolę, właśnie, wolę taktikala.
Dobra, pójdziemy teraz sobie po tamtą skrzyneczkę. Czekajcie, tylko to jest typ. Dobra, ja go podjadę. Okej. Dwa fragi, nawet nieźle jak na mnie. Jeszcze spróbujemy podjechać. Ups, krzywo rzuciłem podusie. Dobra, może przeszukam chociażby tą skrzynkę, może coś mi dropnie lepszego. Znaczy, no chociażby pistol, żeby było na daleko. Albo PMC, no też jest dobrze. I podusie idealnie będę mógł podjeżdżać. Jakiś tutaj typów słyszałem. Się nawalali. No dobra, na razie chodźmy sobie zlutować. A, faktycznie mam aptekę. Mogłem daszek postawić, no dobra. Dobra. Mamy strefę, więc jest git. Pistol, dobra, nie. No dobra, jakiś tam mamy lucik. Boję się, że jakiś typ z krzaka wyleci. Naprawdę ich tam słyszałem. Oj, przepraszam, miałem lekkie, znaczy nawet mocne lagi. Co się dzieje? Sorry naprawdę za to. Niestety gram na PS-ie, a jak widzicie neta zbyt dobrego nie mam. Znaczy no, w każdym razie teraz. Więc nie wiem. No. A Helka. Cholernie wysoko jest. Boję się, że to jest jakiś profesjonalista i zaraz mi walnie bombę ze snajpy, ale... No dobra. Pompa, to... Chodź tu, gdzie ty tak w ogóle jesteś? Aż chyba za daleko poleciało, bo jest na maksymalnej wysokości. Albo wylądował. Ha, no dobra. Niebieska. Poszedłbym tam jeszcze do botów, bo tam chyba są jakieś zielone PM-y takie szybkie, co strzelają, albo chociażby pistol. No, wolę nejdy. 3, 4, albo dobra, jeszcze tam pójdę. O Jezu.
Dobra, myślę, że od razu pójdziemy podjeżdżać. Co to takie? Dziwne takie jakby. Nie wiadomo co. O, zielony. Apteki. Okej, znowu ta helka. Nie wiem, czy pan strzeli, żeby mnie zobaczył. No, chodź tu, Zisiek. On się boję, bo on ma heavy. Okej, dostał. Nie będę wychylał. Okej, ma mega loła. Powinien zginąć od helki. Dobra. Giń! Jest. O nie, jakiś dziki banan przyszedł. Jest, dobra. O, mam tylko jedno ammo do M-ki. A tam kolejny typ. Dobra, pójdę zebrać ammo. Gdyby ten typ był sprytny, to by mógł mnie w sumie zabić z łatwością. Nie gadajcie, że znowu helka, no. Jakbym po prostu jeszcze nie miał dużo helek. Na szczęście to są boty albo słabi gracze, więc nie miałem zbytnio problemu, żeby ich załatwić. A, ten typ w ogóle nie Za dużo helikopterów. Mi się to nie podoba. No chodź tu, chodź tu, chodź tu, pożałujesz. Dobra, ja się go boję. To kolejny dzikus. A, ma heavy! Dobra, ja tego dzikiego jakiegoś typa zabiję. Nie, to chyba musiał być bot, bo on nawet nie zlutował. Tak, tam jest. O nie. Niedawno sobie zwiększyłem czułość, ale w sumie chyba wrócę do starej, bo mam problemy z celowaniem. Dobra, ja go lecę podjechać helką, bo tak to nigdy do niego nie dojdę. O, helka wybuchła, czy co? Lepiej nie wiedzieć. Co ci ta helka zrobiła? No powiedz mi, Zdzisiek.
Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Czekaj, gdzie on jest? Gdzie ty dzisiaj? Ale dostał bombę. <laughs> Z pompy. Ach. Niestety nie mogę tutaj wziąć żadnych tych, ale chociażby mam dużo ammo. No dobra. Uff. Teraz przydałoby mi się polecieć po tamtego typa. No dobra, no tak zrobię chyba, bo to jest jedyna szansa, żeby fraga. Ile ta helka ma HP? Dobra, da radę. No, tam gdzieś pobiegł. Nie wiem, zobaczmy, no. Tutaj robi swoje build fighty. Znaczy no build fighty, no zbudował jedne schody. A, nawet się zgadza nawet z tym, co robimy, bo mam zresztą cały zielony lód nawet z apteczkami spotkania, więc... Ja szczerze dokładnie nie wiem, gdzie on jest. Wręcz ani trochę. Dobra, polatamy sobie, może kogoś znajdziemy. Też nie będę szalał, bo moja helka nie ma nawet połowy życia. Może z tej skrzynki. Dobra. Nie wiem, czy wziąć Famasa. Dobra, nie, walić Famasa. Ta helka ma... A, dobra. No kurde, przydałyby się jakieś typy. Sobie potańczymy. Dobra, już. Wystarczy tańczenia na dzisiaj. Kurde, jak się chętnie bym znalazł tego typa, co tam był, bo on nie wyglądał na za dobrego, chociażby bym miał fraga, nie? Znaczy, no już to mówię drugi raz, ale to się wytnie. No i ktoś wziął albo moją helkę, albo... Nie rozumiem, co ci typy mają na myśli. No kurde, co oni robią? Jakiś tutaj latanko.
Nie no, chodźcie tu. Gdzie oni są? Ktoś ich widział? Czy są na maksymalnej? Nie no, takie dzikusy to sensu nie ma. O! O, ktoś jeszcze w niego strzelał? Słuchajcie, bo przez sekundę nie widziałem nikogo, a teraz widzę czterech typów. Dobra, może na razie nie będę podjeżdżał, tylko zlutuję sobie. Nawet wiem, że nie mogę nic wziąć, ale może dużo pota wypadnie, to by było fajnie. Ajajaj. Ajajaj. Dobra, podwójne ajajaj, nic nie ma. Gdzie jest ten typ z Famasa? On jest gdzieś tutaj blisko, on się chyba w... A. Dobra, podjeżdżam. Poczekajcie, nic mi się nie buduje. O nie, on ma Thompsona, dobra, już po mnie chyba. O nie, ale pomyślę, że nawet nie będę mógł wziąć tego Thompsona. No chodź. Dostałem bomby za 200. Dobra, myślę, że sobie jeszcze jedną gierkę zrobimy, ale... Kurde, w sumie żałuję, że go nie zabiłem, bo to był dość, dość botowski typ, ale on miał taki lód. Więc w sumie dobrze, że mnie zabił, bo jak nie, to bym się chyba popłakał, że nie mogę wziąć Thompsona. Albo dobra, wiecie co? Już chyba będę kończył. No, dobra, pa pa.